Natomiast kolega dmuchnął.
On ma temperaturę minus
sto siedemdziesiąt coś tam, no. E, kolega dmuchnął. Co jest w wydychanym przez niego powietrzu?
Dwutlenek węgla.
E, też nie oddychacie i nie widać.
Tlen.
Jest para wodna.
No tak.
Para wodna, przy czym zwróćcie uwagę, jak oddychacie, też wydychacie parę wodną i nie widać.
No jak zimno jest?
Więc to nie dokładnie jest para wodna. To jest para wodna, która w niskiej temperaturze się skrapla, bo tu jest zimno. Skrapla się i zamienia się w mgłę, w mikroskopijne kropelki wody.
Czaimy.
Natomiast sam ciekły azot, i dolejemy jeszcze odrobinę, jest cieczą, jak widać, bezbarwną, jak woda, przeźroczystą i wrze. Dlaczego wrze?
No bo prze minus ileś
Bo tak.
No bo, no bo dla
tam.
Taką ma temperaturę wrzenia.
niego y, te warunki są takie, jak dla nas plus trzysta stopni Celsjusza. Po prostu jemu jest w cudzysłowie y, gorąco. W tej temperaturze on po prostu y, wrze. No dobrze, to my teraz sobie to wlejemy. E, w tak niskich temperaturach ciała zmieniają swoje własności. Na początek weźmiemy biedną małą roślinkę. My ją...
Złamie się.
Tak, oczywiście, pokruszy się.
Bo zamarznie.
A dlaczego?
Bo zamarznie.
No bo zamarznie po prostu.
Tak.
Wszystkie tkanki zamarzną.
Otóż to.
Super.
Eee...
Muszę sobie kupić.
Podobnie byłoby z moim paluchem oczywiście, gdybym go tutaj wetknął.
Lepiej nie.
Średnio przyjemne. Natomiast wolno mi zrobić coś takiego albo coś takiego. Jak ktoś chce, to zapraszam.
A nic?
Ale ręka musi być pochyła, bo, bo jak się trafi w głębienie i z, przez chwilę właśnie, prawda, jest po prostu chłodno.
To on zatrzyma się. Ale zimno.
I e, jeszcze jedno, opierasz się o stół.
Ja też chcę tak. Lubię moje dłonie.
W momencie, gdy ten azot pocieknie w twoją stronę, wsiąknie w twoje portki, to możesz sobie coś odmrozić. Więc...
No tam ma, tam nie ma co zależy.
Też chcę.
O właśnie.
Ja nie.
Podobnie jak naleje się do buta któraś z was, to nie boli.
Nie, nie boli, naprawdę dziewczyny.
Ja chcę do buta.
Bo jakie
A mogę, mogę też liścia skruszyć?
Wrona, Wrona, dawaj do buta.
Można liście skrusz. Ja też chcę.
Ale no właśnie, wgłębienie jest ryzykowne.
Ja jak ucieka po stole.
No dobrze. Dlaczego tak się dzieje?
A czemu tak po stole idzie?
Dlaczego yy, nie, nie zamarzły wasze palce?
Kurde, kartkę mi zalało.
No bo nie. Bo nie zdążyły. Bo nasza dłoń jest cieplejsza.
E, widzieliście czasami staroświecką płytę albo na, na tych nowych e, ceramicznych, jak wyleje się, jak wyleje się wodę, to ta woda wcale nie wyparuje na, natychmiast, tylko formuje kuleczki, które e, po tej...
Daj kawałek.
Które po tej płycie sobie biegną. Coś takiego jak,
No właśnie.
jak tutaj.
Jeny na buty spodnie
A!
Dlaczego tak jest?
po.
Moja spodnie.
No bo jak macie, jak macie kuleczkę, jest kuleczka azotu, a tu jest rozgrzana płyta, to tu gdzie się stykają, gwałtownie paruje.
Słuchajcie.
Czyli unosi się na poduszce gazowej, która mm, przeszkadza w y, dalszym ogrzewaniu.
Taka trochę lewitacja jakby z tego wyszło.
Tak mniej więcej, tak, no. I, i, i między waszą dłonią a y, tym azotem jest taka warstewka izolująca.
Nie lepiej.
Ale jak dostatecznie długo ten azot w dłoni będzie, to niestety dłoń e, się schłodzi i prze, przestanie odparowywać azot i warstewka izolująca zniknie. A teraz jak ktoś chce, to zabić listek, to proszę bardzo, możesz go zabić.
Daj mi kawałek, Olka.
Tak to jest. No.
Zje.
E,
Guma.
tak jest. Długie łańcuchy tam siarkowe, to, to, to kiedyś będziecie chyba o tym mieli, powodują, że takie, takie coś można rozciągać.
Wiesz co jeszcze zahaczysz?
Ja schłodzę to.
Będzie gorąco, to będę się pod tym kąpał. Gdzie można połamać.
Tak, robi się kruche, traci swoje własności sprężyste.
Będę się pod tym kąpał, jak będzie gorąco.
Po prostu świat niskich temperatur wygląda zupełnie inaczej. Różne zjawiska inaczej zachodzą w niskich temperaturach jak w wysokich. Na przykład o kawałek gumy, zupełnie nieszkodliwy.
Gdzie można połamać.
Można go zawiązać w supeł. Ja go schłodzę.
Nogi czy łapki.
Mm.
Fajne, chłodne.
O, zrobił się twardy. A teraz zamienia się w mordercze narzędzie. To jest przepis na zbrodnię doskonały.
No właśnie. Mhm.
Właśnie. No szkoda mi tu takiego ładnego kozika, więc go łamał nie będę, ale jego własności sprężyste uległy całkowitej zmianie.
Zabiję cię paskiem.
Podobnie tutaj mam kawałek ołowiu. Ołów, miękki metal, nie nadaje się do robienia dzwonów. Jak ja to upuszczę na podłogę, to pacnęło jak naleśnik. A jak ja go schłodzę i upuszczę za chwilę, to co prawda efekt nie będzie spektakularny, on nie zabrzęczy jak dzwon Zygmunta, ale dźwięk będzie inny.
Rozłamie się. Sześć minut już.
O właśnie, uwaga, wyciągam i rzucam. No, mniej więcej blaszkowaty.
Super.
To tyle, jeżeli idzie, no można by jeszcze zniszczyć kawałek dętki, ale to, to jest już na tyle oczywiste, że nie będziemy tego robić.
Z tymi listkami.
Dobrze.
On, ja jestem biolog i on chce cały czas zniszczyć moją dziedzinę nauki.
Aha. No to teraz tak.
Zimno mi się.
Wejdzie czy nie wejdzie?
Jak się pomieści, to się zmieści.
Wejdzie, ale się zmniejszy.
Nie wejdzie.
Zmniejszy się.
No.
Zwiększa się.
No mówiłem.
Zmniejszy. Zmniejszy, zmniejszy, bo powietrze się przechodzi.
Tak. Owszem.
Panie jeszcze.
O, oj, szczetelnie. Yy, dlaczego? Bo yy, obniżamy temperaturę i...
Pa na uszy zatyka.
I... Co się dzieje?
A, ja, a jak się wyciągnie?
Kurczy powietrze. A jak się wyciągnie, będzie z powrotem, więc wróci, powinno wrócić chyba.
No właśnie, gdzieś tutaj miałem takie...
Przepycha.
Przepychasz? Ale tam były szczypce takie białym.
Drewniany taki kij, szczypce i nie mogę ich znaleźć. No dobrze, to wyciągam paluchami. Ops.
Wow. Magia.
Oczywiście e, powietrze w środku ogrzewa się i znów e, e, zwiększa swoją objętość.
Może by się nie pękła.
Okej.
Rośnie samo, widzicie?
Fajne balony też są. Też samo sam rosną.
Ile
No i baloniki mogą być żywe, widzicie.
Tak, tak. To jest skrzyżowanie biologii z fizyką.
O, ciężkie.
Z, z fizyką.
Ciężkie?
Tak.
No.
No dobrze.
Ale twarde.
To teraz jeszcze coś, bo mówiliśmy o topnięciu, o topnieniu
<laughs> Zaraz strzeli.
Andrzej wymyślił
i krzepnięciu.
O masz.
genialny sposób.
E, malutki krystalizatorek.
Trzy gwiazdki.
Spodobało mu się.
A, tutaj o, jest. I nawet znalazłem to,
Rozbijmy dużo.
Co, nie mogę?
czego, czego szukałem.
Skoncentrujcie się, popatrzcie, a nie gadajcie.
Ja nagrywam jeszcze tu.
Teraz tak. Mamy dwa krystalizatorki.
Paluchów nie pchaj.
Odstawkę. I nalewamy tutaj trochę wody.
Już dziesięć minut prawie.
I ciepło
A do tego nalejemy ciekłego azotu. Uwaga. Czego się spodziewacie? Co się stanie z wodą?
Zamknij.
E,
Proszę?
Zostanie. Będzie sobie dalej taka jest.
zostanie.
Schłodzi się.
W temperaturze minus dwieście stopni w
Nie będzie jej.
Zamarzł.
rzece za, zamarza poniżej zera.
Zamarznie. Ona się gotuje.
Nic się nie stanie.
Stanie się, już widać, o, krzepnie, jak ja teraz wyleję to nadmiar,
Panujący lód.
To może pan na stół wylać.
powiedzmy,
No bo nie, tak jestem zafascynowany, że zamiast patrzeć na robić zdjęcia, to...
to widać, że jest lód. Woda może być albo lodem, albo, y, albo ciałem stałym, albo cieczą. Nie ma y, pośredniej, y, pośredniego stanu, prawda?
Albo gazem.
Y, jeżeli mamy wodę, oziębiamy ją, to w temperaturze zera stopni Celsjusza, zresztą y, robiliście to w y, odwrotnym kierunku.
Zamarza.
Temperatura się jak gdyby zatrzymuje, prawda? I jest y, tylko taki stan, że jest pewna ilość wody i pewna ilość lodu. Y, ilość wody, powiedzmy, maleje, ilość lodu rośnie, aż y, cała woda zamieni się w ciało stałe. Ale nie wszystkie, nie wszystkie ciecze mają takie własności.
O, denatury.
Denatury.
Tak jest, zaraz będzie pachniało.
Wybuch.
I tu nalejemy.
Ciekawe.
Wybuchnie.
O, ale fajne.
Proszę się nie inhalować, bo będziecie śpiewać w tym.
Już śpiewaliśmy.
Ha, ha, ha. Ha, ha.
Andrzej, ty to nawet bez tego śpiewasz.
Jeszcze.
Ale fajnie.
Trochę dużo nalałem, żeby było lepiej widać. To niestety trzeba będzie troszkę.
Ale co, będziemy śpiewać? To dobrze.
A nie zamienię się? Bo się pije.
Dobrze. Gdzie ja mam te, to moje drewniane, bo wyrzucam już. No właśnie, odparowało i widzimy
Lód.
coś w rodzaju, cóż, lodu.
Ale panie Timo. No.
No, nie do końca, bo zaraz ja to ruszę.
Wow.
Taka kasza, ale to, to, to nie jest najciekawsze.
Brej.
Najciekawsze jest to, no chodź, chodź, chodź. Teraz jest bardzo zimne. Za chwileczkę zacznie. Dlaczego to takie wyszło? To miało wyjść zupełnie inaczej. O, zaczyna się
Widzę na żywo.
Nowe odkrycie z fizyki.
już się za... Zaczyna właśnie. Tofi, alkoholowe tofi, ale wow! Ciepło. Mianowicie alkohol ma zupełnie inną przemianę fazową. Nie przechodzi w taki sposób, ale w taki płynny, a po środku jest taką ciągutką.
Troszeczkę mu za, za dużo tego dałem. Teraz trzeba będzie odczekać, aż to...
Łapki z Biedronki.
Aż się zrobi po prostu taka faktycznie ciągnąca po prostu ta konsystencja.
Tak, tak, tak.
A nie ja.
U siebie jest.
Andrzej, czemu to zrobiłeś?
U siebie jestem.
Co cicho, u siebie jest.
Eee, coś jeszcze innego, żeby...
Żeby rozciągnąć.
Andrzej, ja tak w domu zamykają ich jest zły.
No właśnie, to tu miałem patysia. Jest patysio.
Tafi.
Tofi.
Mm.
Mogę do domu?
To trochę klej przypomina.
No właśnie takie coś jest.
Klej z Biedronki.
Klej. Klej.
Mm.
Miód z uszu fioletowy.
Spożywanie alkoholu w takiej postaci raczej nie skończyło.
Jest karalne, dzieci.
Tak, w pewnym wieku karalne, a, a tak w ogóle to grozi śmiercią z tego powodu, że zamarznie żołądek.
No właśnie.
To ma temperaturę minus sto kilkadziesiąt stopni Celsjusza.
Czyli niezłe tofi.
Więc e, zmiany stanu skupienia zachodzą, jak widzicie, w różny sposób, niekoniecznie tak, jak to, do czego jesteście przyzwyczajeni, w taki skokowy, ale bywa i tak.
Budyń wyszedł.
To tyle, jeśli idzie o zmiany stanu skupienia. Przechodzimy do następnego punktu, bo baloniki były.
Fioletowy
A, to może być interesujące.
Jagodowe.
To będę potrzebował metalowy koniecznie.
Metalowy kubeczek.
Zróbcie tak jeszcze raz.
A, zapałki.
Po co Filipek nagle?
Zapałki, kochani.
Nie mam.
A tutaj leżą jeszcze jakieś?
Mam, mam, a zawsze to lepiej mieć więcej.
Są. Zapasowe.
Więcej. jeden
Dobrze.
Nie jumaj tego.
plus dwa równa się osiem.
Kombinerki. I azotu z termosu nalejemy.
jeden plus dwa równa się osiem.
Nie za dużo, nie za mało, a w sam raz.
Jakie to jest fajne.
Kup sobie.
Kup sobie.
Biedronce.
I teraz... Mm, na razie nic nadzwyczajnego się nie dzieje, bo ten garnek y, musi ulec schłodzeniu, a za chwileczkę coś zobaczycie.
Garnek się susza? Mógłby chyba.
Zaraz będzie dziura.
Fajnie.
Super.
No, no, no.
Znowu wstań.
O, robi się mokry na zewnątrz, widzicie?
No, no.
Mhm.
I coś cieknie.
Aha.
Czyżby był dziurawy?
Uciekaj. Uciekaj.
Nie.
Jeżeli chcecie wiedzieć, co to cieknie, to podpalcie czaszkę tą albo tą. No.
Panowie, szybciutko.
Bo nam się azot wyleje i nie będzie...
A, dobra.
A, lepszy.
Mhm. Gorszy. Szybciej wiozę.
Dobra, dziękuję. Uwaga, polejemy teraz po tym. E, zgaszę najpierw.
O, chyba za do... Nie. Co to jest, jak myślicie?
Metal.
No jak?
Nie, to jest jakiś ten...
Azot.
Nie pali się, polewam.
To jest...
Alkohol w sensie.
O, zgasło całkiem. To może jeszcze raz.
Jeszcze raz spróbujcie. Tylko szybko.
Proszę?
Tak. Nie, nie, mówię do nich, żeby szybko.
Macie ideę?
Zrobili.
Co potrzebne jest do palenia?
Węgiel.
Ogień. Tlen.
Nie, tlen!
Tlen.
To jest tlen. Skropliliśmy tlen z... No dobrze. Tlen z powietrza. I jak te krople tlenu padają na gorące drewienko, czasami udaje się rozpalić od nowa. To to się y, zaczyna palić bardziej intensywnie. Temperatura skraplania tlenu jest wyższa niż azotu, więc mając ciekły azot, możemy skroplić, nazbierać do zbiorniczka ciekłego tlenu.
Bajer.
Teraz będą zagadki.
Tak.
O, zagadka numer jeden.
O, palniczek.
Gaz.
A, na początek
To jest taki palnik.
kula stalowa.
Proszę, zostaw już to.
Kawałki.
No właśnie.
Kisiel się zrobił z tego.
Możecie odpalić ten palnik?
Głośno.
A ja tymczasem schłodzę to tą kulę.
Nie wiem, w którą stronę. O, jest. No, odpal to.
Ona ma swoją masę, więc to chwileczkę potrwa.
Bez przesady. Dobrze będzie.
Dobrze.
A czy gdzie masz kwiata?
A tak chciałem sprawdzić.
Kieszeni.
Niestety musimy odczekać.
Rozkręcę.
Ale jesteśmy już blisko końca.
Przykręć, przykręć.
Nie, spokojnie.
Naszego?
Nie, nie jest źle.
Przykręć.
Spokojnie, spokojnie.
Świata.
Tak, tak. Globalne ocieplenie, no nie.
Koniec świata już był.
A właśnie, uczą w szkole o globalnym ociepleniu?
No musimy, tak, tak.
Czy to się już... Aha.
Chociaż no...
Mhm.
Ja staram się tak mówić, że, że to tak do końca nie jest wiadomo.
To, to było dobre. Mhm.
Mhm.
No właśnie. Znaczy nie, no, ocieplenie w zasadzie jest faktem, ale przecież w średniowieczu, yy, z tego co słyszałem, w Skandynawii
Nie baw się.
Było większe.
uprawiano nawet yy, winorośl.
Tak, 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 tak.
Więc to jest, chyba było dwa czy trzy stopni cieplej niż teraz.
A jak była ta cała taka małe zlodowacenie, to znów po Bałtyku jeździli, wiecie, końmi
Tak.
Można było
końmi, no,
No ja
jeździć sobie.
samochodami. W średniowieczu po prostu
wiem, jak... A jak był
No.
końmi można było.
potop szwedzki, przez morze przyszli.
A w połowie mniej więcej Bałtyku była na przykład gospoda. No nie?
Tak.
Bo tam zamarzało po prostu
Cała karczma na lodzie.
No a jak się
całe świat.
A tam gdzie jest Kraków, to kiedyś tam było morze. Bo to są jakieś te góry z
No co ty?
Ale to było bardzo dawno,
tego.
No wiosną już nie.
a, a, a że taki...
Bo tam są te góry to takie z tych skorupiaków.
Ale zimy były tak, tak silne i tak długie.
Że po prostu Andrzej, przestań się bawić.
Andrzej, ogień.
Znaczy, walka z globalnym ociepleniem, bo, bo wiadomo, że temperatura Ziemi, aktywność Słońca się zmienia, więc to
Coś ty tu wrzucił.
Słuchać.
e, fluktuuje. Natomiast e, walka z globalnym ociepleniem w wydaniu człowieka wygląda mniej więcej tak, jakby pchły, które siedzą na słoniu, zmówiły się, żeby zmienić kierunek, w, w którym on biegnie.
No tak.
E, no, dobrze. Myślę, że wystarczy. Uwaga! Kula jest zimna. Wstawiamy ją do płomienia. Dlaczego w płomieniu pokrywa się czym?
Szronem.
No, dobra intuicja. Można nawet wziąć, maźnąć palcem, jak kto chce. Autentyczny szron.
Mogę?
Proszę bardzo.
What?
No właśnie. Jak to jest? Wydawałoby się, że w płomieniu kula powinna się ogrzać. No co jak co, ale...
No bo jest met- no bo jest metalowa i dłużej ten, będzie się grzała.
No dobrze, ale skąd woda?
Film mi się skończył.
Mm.
E, za duża różnica tego.
Z powietrza.
Za duża temperatura.
No, powietrze, to dlaczego nie było tej wody jak no wcześniej, jak trzymałem w powietrzu?
No bo teraz się Bo teraz się skrapla.
Podgrzana.
Skrapla się co? Dobrze, dobrze.
Para wodna.
Azot.
No azot nie, przecież ustaliliśmy, że jest
Eee, ten.
Para
to szron, czyli woda.
No to skrapla się
Para wodna. Skąd para wodna?
Powietrza.
powietrza.
z powietrza.
Nie, para wodna jest produktem spalania gazu. Para wodna i dwutlenek węgla jest e, produktem spalania gazów w kuchenkach gazowych, e, palnikach i, i tak dalej. E, będziecie to pewnie mieli na chemii. E, I ta para wodna, e, jak trafia na zimną kulkę, to natychmiast e, kondensuje.
Aha.
Tak.
Zamarza i ten. I lód powstaje.
Tak jest. No to teraz, czego ja potrzebuję? Tacki. Za moment wracam.
Drona, gruby.
Co za...
Wojtek, daj do azotu.
A, nigdy.
No, pokaż się, Kacper.
Uwaga, niech będzie taka
Wojtu, daj tam do azotu.
Niech mnie
tacka.
Przestań marzyć, nigdy.
pan zabije.
Tak.
O.
Ej, z tego się kisiel zrobił.
Moi drodzy, zamiast skoncentrować się, patrzeć, co pan robi, a nie wygłupiać
Polejemy do pełna.
Ile pan jeszcze te, ile pan jeszcze tego ma?
się.
Ping, ping, pong. Parę weźmiemy. Takie ładne.
Będą podskakiwać?
Jej.
Nie będą, ale będą robić coś większego.
Będą pękać.
Dziury mają.
Miałem taką zdjęcia, no o jest.
Mają dziury.
Utopię je całkiem. Mają dziurki, tak. Trochę ciepło, może tak.
Skoro mają dziurki, to wygląda na to, że o, właśnie widać tu, jak powietrze ucieka, a wpływa tam azot.
To do środka wejdzie.
A to jest tylko przygotowanie. Za chwileczkę. Zatem to, co wiemy, to tak. W piłeczkach są dziurki i do środka wpłynął azot. Ciekły zresztą. Teraz ja wyciągnę jedną z nich. Jeszcze bardziej. Co on taki leniwy?
No, to zaczyna lewitować.
Mogę też?
Lebioda.
Nie, bo się nie nadajesz.
Się nie nadaje.
Się nie opłaca.
Łe.
Trochę dłużej trzeba było. Macie ideę, dlaczego się to obracało?
Ja wiem, co się dzieje.
Bo te dziurki z tych dziur jak parowały, to
Bo, bo, bo,
Słusznie.
on się wydostawał.
bo, jak, a, bo jak azot paruje, to zwiększa swoją objętość.
Ogrzewam, ogrzewam dłonią. W środku tak i jak przez dyszę yy, ucieka.
I prze, przez dziurki.
O właśnie.
O, to się, to się kręci.
Da się to się kręci.
Z tego wniosek, że są dwie dziurki po przeciwnych stronach, jeszcze nie zrobione tak prosto, ale pod kątem jak turbina. E, bo roz, no, w środku jest ciekły azot, który zamienia się po prostu w ten, w gaz i ma o wiele większą, może to będzie lepiej, o wiele większą
Płatki z Biedronki.
objętość. No,
Płatki.
Płatki z Biedronki, płatki z Biedronki.
What?
Jeśli ja nie tak.
Cicho. Co cicho? U siebie jestem.
no to teraz e, to jest świetny sposób na sprzątanie, bo fala
A, faktycznie.
Brud zabija nas.
ciekłego azotu pcha przed sobą cały kurz i można wydmuchać go
Mhm.
Mogę poręczę?
gdzieś na...
Zamiast odkurzacza.
Łe.
Ale
Nie ma.
Już nie ma.
Druga butelka jeszcze jest.
jest, jest. Jest jeszcze.
No w sumie to tego azotu strasznie dużo w tych termosach się mieści.
Proszę?
Bardzo dużo się tego azotu mieści w takich termosach.
Kurde!
Jednak jest bardzo
Fajne.
No
skondensowane.
Kurde!
właśnie, właśnie.
Ja też chcę jeszcze.
Co? Ale ręka raczej tak, wolałbym, żeby...
Niech mi tak pan poleje.
I co? Chwyciło?
Chwyciłaś mnie piecze. Kurde.
To podobnie jak jak jest e, w tym e, powietrzu sprężonym.
Tak zrobić i już.
Jak jest e, powietrze sprężone i się odwróci tą butelkę i się będzie tak do góry nogami. E, bo na przykład do czyszczenia komputera czasami się używa e, powietrza sprężonego.
No.
Jak się odwróci butelkę, nie będzie się od góry pryskało, tylko od dołu, to też taki azot ciekły wylatuje.
No z powietrza, a, ciekły azot.
Znaczy takie coś tam wylatuje. Jak się, jak się tak wstrząśnie,
Się przypuszczam, że to chodzi o to, że, to, że tam jest duże
Coś podobne.
no.
ciśnienie i przy ciśnieniu to zamarza.
A skąd wiesz, że to na pewno jest azot?
No takie zimne i od razu zamarza to jest.
A rozumiem, o co jemu chodzi.
Tak? Aha.
To nie jest azot, tylko po prostu e, ciekłe powietrze. Tam jest tlen, cała mieszanina.
Mhm. Mhm. Cała mieszanina.
No bo tam jest po prostu duże ciśnienie.
Bo, bo w środku w pojemniku ciśnieniowym nie jest e,